Dzień dobry, witam po mojej chorobie. Wróciłem dzisiaj z L4 i możemy dla Was w końcu nagrać taki normalny odcinek. Może nie będzie dużo robocizny, chociaż trochę jednak tej robocizny przy Jaguarze XK120 będzie, bo po prostu miałem tylko dzisiejszy dzień na to, żeby nagrywać, a już zaraz zaczynają się święta. A więc zapraszam na dzisiejszy odcinek, pokażemy, co się dzieje, co robimy, co nabroił Rafał, a trochę nabroił. I co? Serdecznie Was witam ponownie na kanale, ponownie na warsztacie. Jeżeli jesteście tutaj nowi albo wracacie już po raz kolejny, a jeszcze nie subskrybujecie, bo tak wychodzi, że chyba tylko 40% subskrybuje, no to kliknijcie koniecznie ten czerwony przycisk i zacznijcie subskrybować nasz kanał, bo warto. Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie będę odpowiadał na wszystkie różne pytania, które Was interesują. Będzie też premiera, także pozdrawiam widzów na czacie i od razu już Wam teraz wszystkim życzę wszystkiego dobrego na Wielkanoc i smacznego jajka, mokrego dyngusa i tak dalej. I zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Piękny, co? Piękny za sprawą tego dżentelmena. Rafał, opowiadaj, co się podziało.
Co byś chciał wiedzieć? Dużo się podziało, jest prawie zrobione auto.
Jesteś mocno opalony na twarzy, niczym
Z wakacji wróci.
chorwacki ratownik, <laughs> nie wiem. Ale słuchaj, może najpierw pokażę materiały, które nagraliśmy dzisiaj w ciągu dnia i wtedy wrócimy do rozmowy.
Mhm. No dobra.
No, panie Rafale, w końcu ten kot ma dwoje oczu.
Ma. Ma dwoje.
I nawet dzióbek będzie miał.
Mhm.
No to ładnie, ładnie. Działaj, działaj, potem pogadamy. Trzeba przyznać, że linia tego Jaguara jest piękna.
I co?
Chyba jest git, co?
Kurde, no wygląda o niebo lepiej niż było, nie?
No. Dobra.
Nieźle. Nie, no już teraz wygląda to nieźle. I zdecydowanie większą sztywność ma niż to, co było wcześniej, nie?
Nie miało w ogóle tu sztywności.
No do tego się rozpadło. Super. Super. No właśnie. Pytanie teraz, czy to wymienić wżery.
Nie ma dziur. To nie są dziury, tylko wżery i tam było spawane z drugiej strony już wcześniej.
Tylko pytanie, czy tego lakier nie podniesie. Czy, w sensie, czy to nie podniesie lakieru? O. Wolałbym mieć jakąś tam gwarancję, że nie będziemy musieli tego zobaczyć. Tylko się przy...
Fachowcy oceny. Chyba co? Nie będziemy przecież wycinać.
No ty, a ty kto jesteś?
No ale to ja nie lakieruję. Przecież nie będziemy wycinać chyba.
No jak już trafi na lakiernię, trochę za późno.
Nie będziemy wycinać całej nowej, całej blachy, która ma wżery. Przecież nie o to chodzi.
Ja bym to wymienił.
A ja nie.
No ale tam zrobiłeś tak ładnie, to i tu zrobisz.
No może i to.
Ja będę cynował w przyszłym tygodniu, a ty będziesz to wymieniał.
Dobra.
No.
Ale tylko taki mały kawałek, nie?
No tyle co trzeba, nic więcej.
Bo tam jest więcej wycięte.
No.
Trzeba było więcej.
Tylko tyle. I tak od spodu jest pasztet. Dobra. Są zgrzewki. I chyba się już wszystko wyprostowało. Może jeszcze trochę będzie trzeba coś tutaj poprawić, ale ogólnie już jest nieźle. Chyba długą drogę przeszedł ten samochód tutaj, co? W twoich rękach.
No. Dosyć sporo.
A miał trafić do Polski tylko na lakier. No co za przypadek.
Nie no, jest dobrze chyba.
Chyba jest, chyba jest. Jak widać już Jaguar nie jest na obrotnicy, której resztki mamy tutaj. Jest teraz na kobyłkach, żeby był dostęp do wszystkiego, żeby mógł być trochę niżej. Żeby można było właśnie pracować nad przodem, nad którym teraz właśnie Rafał pracuje. No i wygląda to coraz lepiej. Przymkniemy maskę?
Co?
Przymkniemy maskę?
Możemy.
Kurde, ale sylweta. Coś pięknego.
I się ładnie zamyka nawet.
No. Mega. Robię sobie od razu zdjęcie do miniaturki. Coś pięknego. Zajebiste auto. Trochę cyny. Trochę nawet dużo cyny.
No fabrycznie tak było tutaj.
No, tutaj fabrycznie też zresztą widać, że tutaj była cyna.
Ale na ciepło, a nie na zimno.
No właśnie, to przede wszystkim. I będzie pięknie. Nad wpasowaniem grilla tutaj w maskę to jeszcze będzie trzeba popracować już w Abcarze. Natomiast na zdrowie. Natomiast już jest kozacko. Mega. A, jeszcze słupek.
A, właśnie, ten kątowniczek trzeba wyciąć, nie?
No.
I to przepaskować w środku.
Bo przy obniżaniu dachu... A, kurczę, teraz wydałem, że jest obniżony dach. Jak tu był obniżony dach, to po prostu kąty nie zostały wyrównane. Dasz linijkę?
No.
I po prostu tutaj jest przełamanie.
No zawsze będzie inny kąt, nie? Tego nie unikniesz przecież.
O.
Tylko że ktoś tego nie poprawił.
Widać? Widać ile?
No.
Także to trzeba poprawić. I czy nawet... O, teraz lepiej widać. Tak, tam dolega. A tutaj widać, że jest po prostu przełamanie.
A, i jeszcze to ugryzienie trzeba zrobić.
Tak, takie rzeczy trzeba jeszcze dolać.
Drzwi się zamykają.
Tak, tylko to jeszcze trochę trzeba podnieść, nie?
Mhm.
Super.
Mhm.
No. Może będzie trzeba jeszcze zrobić coś na łączeniach poszycia z drzwiami.
Mhm.
Bo może tam chyba coś się jeszcze podzieć.
Tak, tu jest takie jeszcze nacięcie.
No właśnie, no. To nie nasze nacięcie, ta jest.
Co?
To nie jest nasze nacięcie. Ono jest po piachu. Widać, że jest po piachowaniu.
No, ja się nie zgodzę, ale po prostu to tam wypełnię i będzie git.
No, a może ja to zrobię.
Tutaj jeszcze chyba coś... Tu jest dołek.
No.
Jeszcze trzeba to trochę przeklepać. Aha, tu uzupełniałeś, widzę.
No, prawie cały rant trzeba było dolać.
Mhm. No, wygląda to dużo lepiej. Super.
Generalnie to wszystkie ranty trzeba było robić praktycznie od zera. Bo w sumie nic nie pasowało.
No i dobrze, przynajmniej ty masz nad tym kontrolę wtedy, tak?
No tak.
Wróciłem z L4, więc mogłem się zająć też swoim autem. Wleciał właśnie nowy pasek napędu sprzętu. Przy okazji duży przegląd, filtr powietrza, olej z filtrem, nowy płyn chłodzący razem z też uszczelnieniem tutaj takiego przewodu. Wcześniej były założone opaski ogrodowe, ja teraz założyłem rolnicze i trzymają. Generalnie tam jest taki trójnik, który ciekł dosyć solidnie. Oryginalnie do wymiany był cały taki pajączek, plątanina różnych przewodów wodnych za 1080 zł, a ja to rozwiązałem cybantami za dyszkę. Oprócz tego oczywiście letnie koła w końcu, filtr kabinowy, no i powinno być ok. A pasek zmieniam, bo stary wyglądał w ten sposób. Już mi się to nie podobało. Także będzie ok. Tutaj sobie pomogłem taką śrubą do napinacza. No i zaraz składam. A Rafał działa dalej przy XK120. No i gotowy na święta. Można tanio jeździć i fajnie można. Znaczy tanio, to nie jest LPG oczywiście. Chodzi mi o to, że samochód nie był drogi.
No to opowiadaj, Rafał, co jeszcze robiłeś przez ostatnie półtora tygodnia?
Generalnie to, wiesz, spasowywanie wszystkich rzeczy, czyli wszystkich szczelin na drzwiach, błotników, przednich, tylnych.
I tutaj dospawywałeś się po prostu, tak? Do poszycia?
Tylko odtąd do samego końca.
Okej.
Do całej długości trzeba było dolać, bo było za mało.
No wygląda to dużo bardziej estetycznie, nie?
No niż było na pewno.
Więc teraz jeszcze by trzeba było zrobić to samo tutaj, albo po prostu cyna.
No tutaj raczej nie będę dospawywał, bo tu jest zagięcie, tak? No to nie będzie to w ogóle wyglądać, jakbym dospawywał.
Mhm.
Więc trzeba dolać czymś po prostu na całej długości.
No.
Na tym zagięciu aż.
No to już będzie cyna w przyszłym tygodniu w takim razie.
No. No. Tutaj słupek trzeba ten zrobić jeszcze. Jeszcze go nie robiłem, ale może jutro.
Tak. To przełamanie, ale z drugiej strony zrobiłeś chyba, tak?
Z drugiej strony już jest zrobione, tak. Teraz w tym.
Teraz już jest popakowane, ale tutaj widać, o, tu już jest wyprostowane.
No jest.
Dobra. Co tam jeszcze? Tą stronę robiłeś, tak?
Z tej strony też zrobiłem drzwi do błotników. Te wszystkie trzeba było poprawiać tutaj dużo i tam dużo trzeba było przerabiać.
Mhm.
Znaczy tu teren trzeba było po prostu przeklepać o prawie centymetr.
Okej. Okej.
Bo było za dużo.
Okej, dobra.
No, troszeczkę dolałem jeszcze, żeby to wyrównać na drzwiach.
Mhm.
Bo tu jest ten nowe poszycie, no to było taki bananik wyszedł po całości.
Tak. No.
To się dospawało, wyszlifowało i teraz jest już dobrze.
No dobra. No i to, co jest najbardziej soczyste, czyli przód.
Czyli przód, który jest praktycznie zrobiony.
Pięknie już wygląda. Masz ten kawałek dołu, który wyciąłeś?
Posiadam.
No więc tak, to był kawałek, który się tu znajdował i on się w ogóle rozpadł, jak rozbierałem ten samochód. No i był zrobiony po prostu tak, jak był zrobiony, czyli średnio. I teraz jest ładnie to wszystko uzupełnione i wygląda dużo schludniej. Otworzysz maskę?
Mhm. Gdzie to jest?
Dobra. No i teraz to wygląda.
No jest ładnie połączone, wyszlifowane na prawie gładko i jest to dobrze już.
Mhm. Czyli co, została ta krzywizna tutaj, tak?
Albo tak.
Albo ta, ale raczej ta.
Raczej prawa.
Zostało tutaj dopieszczenie tego.
Mhm. Ta łatka i co jeszcze?
Zostało to. No i bączkowanie, a potem cyna.
No jakieś tam popraweczki, jakieś tam, wiesz, szczególiki.
Teraz tak, tu jest ten otwór, którego pewnie zabrakło tutaj.
Tak.
I teraz z kolei tu masz otwór.
Znaczy generalnie to...
Ale tam nie ma.
Ale tam nie ma.
Generalnie to tutaj wszystko było...
I tutaj są też jakieś takie mniejsze, więc chyba jakaś kedra tutaj jednak była, albo uszczelka.
Może coś było, ale to było wszystko tak zmasakrowane, że nie wiem, co jest do czego.
A powiedz mi, ten trójkącik, co tam jest?
To?
No.
No to jest uchwyt do maski. Na szybko zrobiłem.
Okej, ale tam był jakiś inny.
Tutaj w ogóle nie było do tego przykręcone, więc nawet nie szukałem.
A, dobra. Przecież tam był otwór właśnie w tym.
Ale tak nie powinno być, bo oryginalnie chyba jest coś przykręcane właśnie tutaj.
Dobra, to jeszcze trzeba dorobić.
No nie wiem, czy to jest gdzieś na magazynie, czy nie, po prostu nie było czasu.
Spojrzymy po zdjęciach. Spojrzymy po zdjęciach.
No.
Dobra. Ogólnie ten cały zawias to jest mało precyzyjny, nie?
No ta maska po zamknięciu lata na boki, więc...
Mhm. No ona jeszcze jest do poprawy, jednak my aluminium jeszcze nie ogarniamy, więc to już mamy uzgodnione od początku, że to się zadzieje w Apkarze, więc pewnie Bogdan będzie to robił.
Mhm. No tak.
Pozdrawiamy Bogdana.
No całą resztę jesteśmy w stanie ogarnąć. W sumie ogarnęliśmy już większość.
No. No.
Tunel trzeba chyba poprawić trochę, wiesz?
Jeszcze jakieś takie tutaj pierdółki mi się nie podobają, trochę czuć to pod ręką
No to będzie trzeba podprzeklepać i chyba będzie okej.
i podszlifować. Jeszcze co mówisz? Tunel? Tunel?
Tunel trzeba zrobić, bo ja go nie robiłem w ogóle.
Mhm.
Tam nie ma dużo do roboty, ale są jakieś tam pęknięcia, jakieś tam gniotki, coś ten i...
A, no, na przykład tu.
No, to trzeba po prostu już... No to jest chwila, żeby to zrobić.
No i kurtyny, zasłony, spódniczki, czy jak to tam się nazywa.
Kurtyny, no. A, i to trzeba tutaj wstawić.
I to.
Zapomniałem.
Dobra. Czyli jeszcze trochę pracy, ale za tydzień kończymy.
Mhm. No to już na pewno będzie zrobione.
No, jest. Dobra. Wygląda to, powiem Ci, bardzo, bardzo imponująco.
Chciałbyś takiego?
Bardzo bym chciał. Bardzo bym chciał.
Mi się podoba.
No ale nic. Czekają wyzwania E-type'owe.
No.
A propos tego, bo jeszcze nie powiedziałem, rozpoczęliśmy renowację E-Type'a Flat Floora, czyli tego naszego 61. rocznik. Na początek trzeba było oczywiście zdjąć maskę, która tam sobie stoi. I rozpoczynamy montaż i w przyszłym tygodniu będę wyciągał silnik ze skrzynią biegów, który odwiozę do Apkaru razem z XK120. I stamtąd on chyba trafi do Belgii, z tego co słyszałem. Już tutaj zauważyłem, że ktoś tam coś spawał. I widać różne ogniska korozji, ale to myślę, że nad flat floorem się skupimy w przyszłym tygodniu bardziej, bo w tym tygodniu tylko tak ledwo go rozpoczęliśmy, ale już widać tutaj, że jest trochę szpachli. Gdzieś tam spod konserwacji wystaje trochę korozji.
No będzie co robić na pewno. Nad tylnym wózkiem i zawieszeniem ktoś pracował. Ogólnie on chyba miał jakąś taką quasi renowację, ale właśnie quasi. Fajny będzie projekt, co?
No pewnie, że tak. Coś innego, fajnego.
No właśnie, tylko najpierw to, co jest tam pod zieloną pandeką, czyli coupé. Części już zamówione.
O, no to super.
Zamówienie poszło już tam dalej przez akceptację apkarową.
Mhm.
I co?
Trzeba robić.
I trzeba robić. No to tam będzie zupełnie inaczej niż w XK120, bo będzie bardzo dużo nowych elementów.
Tam wszystko jest. No właśnie. Nowe puste.
I będzie mało miejsca w zasadzie na jakąś rzeźbę. Jedynie jakieś po prostu końcówki różnych elementów, takich, co nie opłaca się całych wymieniać, to będzie trzeba ponaprawiać, a tak to wszystko nowe.
Mhm. No tak, a reszta to nowe. No. Szybko będzie szło.
No właśnie. E-Type. W tym roku wchodzimy w E-Type.